Generalnie jak widać, albo nie widać, ale raczej widać, kupiłem SV-kę. Mam nadzieję, że widać. Jest to może moja trzecia jazda i trochę zaczyna padać, a ja mam nowiutkie opony, więc nic ciekawego. Ale postaram się opowiedzieć trochę o moich pierwszych wrażeniach, może to kogoś zainteresuje. Generalnie SV-ka zarejestrowana na 2, no ale wiadomo, chyba nie muszę mówić nic więcej. Jest to 2005 rok, K5, SK jak widać. Zastanawiałem się też nad N-ką, ale chciałem spróbować czegoś z inną pozycją, a poza tym S-ek jest zdecydowanie więcej, więc łatwiej było znaleźć. A na 2 to wcale nie było takie proste. Tak to się prezentuje. No więc skończyłem chyba na tym, że kupiłem S-kę. Pozycja, no jak wracałem nią do domu 150 km, to nie powiem, że było ciekawie, bo nogi to mi tak drętwiały, że jak raz wstałem, to nie mogłem usiąść. Ale no stopniowo, jak jeżdżę, to się przyzwyczajam. I na ten moment jest mi wygodnie. Hamowanie silnikiem to jest jedna z rzeczy, których mi zdecydowanie w decie brakowało. No tutaj nie ma na co narzekać. Coś pięknego. Praktycznie no przy takiej spokojnej jeździe to nie używam hamulca. Chyba że muszę się zatrzymać, no ale to chyba oczywiste. W zakrętach na tych miałem bardzo stare opony, jak ją kupiłem. Bodajże 13-letnie i płaskie jak łysina Pazdana, ale jak zmieniłem opony, aktualnie są bodajże Bridgestone'y BT16 Pro, no to w zakręcie jest taki problem, że ona mi się kładzie w zakręt zamiast się prostować i chciałaby zacieśnić.
Znaczy, problem to dużo powiedziane, to nie jest żaden problem, ale no trzeba się do tego nauczyć. Ja nie miałem zbyt dużo styczności z tego typu motocyklami, no bo wcześniej jeździłem detką, no i MTK-iem, jeszcze przed detką, no ale no 125, a detka to supermoto, więc też za dużego porównania nie mam. Także SV jest moim pierwszym dużym motocyklem, no i pierwszym takim, powiedzmy, no nie wiem, szosowym, bo MTK no to leciutki, wolniutki. Na pewno pierwsze, o czym, co miałem w głowie, jak zaczynałem nią jeździć, to taki jednak lekki strach, bo wiele się słyszy o tym, że te fałki takie narwane, że szarpią, więc nie było lekko się przełamać, ale no z czasem jest coraz lepiej. No i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Dalszego szlifowania, latania na kole z detki nie przewiduję tutaj, no bo raczej nie jest to najlepsza rzecz dla tego silnika. Ale planuję parę dalszych wyjazdów, więc poniekąd będzie mi służyła turystycznie. No i wiem, że jak ktoś jeździ SV-ką, S-ką turystycznie, to bardzo często zmienia kierownicę na prostą zenki, ale naprawdę nie widzę sensu. Chyba nie po to się kupuje taki motocykl. Co prawda nie wiem, w jaką kategorię bym ją wkleił, bo ani to sportowe, ani to turystyczne. Ale lubię takie dziwadła. I mi się podoba. Fajnie by mi tu jeszcze siadła owiewka, ale wszystko w swoim czasie. O, takim moim zaskoczeniem było to, że mimo wszystko trochę tutaj wieje. Myślałem, że ta czasza, jeszcze szyba z garbem i tak dalej spowoduje to, że w ogóle nie będę odczuwał wiatru podczas jazdy. Ale czuję. Oczywiście znowu problem jest taki, że nie mam porównania do niczego innego, więc nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest mocny powiew, czy nie. No ale czuć go. Oczywiście, jeżeli się trochę pochylę, no to już go nie będzie czuć, ale kto tak jeździ normalnie?
No, nie wiem, jak słychać wydech, ale wydech, jaki jest tu założony, to Shark. Jest dosyć długi, trochę mi się to nie podoba. Ale przyjemnie brzmi. W sumie w porównaniu do innych SV, które oglądałem, to nawet bez backillera nie jest aż tak głośno. Ale no, obawiam się, że komuś się może nie spodobać przy ewentualnej kontroli ten wydech, więc staram się ich delikatnie unikać. Także myślę, że mądrym skokiem w bok będzie skręt tutaj. O! Było słychać, że lubi sobie strzelić. Jestem ciekawy, czy ktoś ogląda jakiś film znaczy, czy ktoś ogląda filmy na moim kanale regularnie, czy po prostu przypadkiem tu ktoś trafił. Ale film z Detki miał... No, zdziwiłem się, że wybił te 10 koła wyświetleń. Generalnie nagrywałem go jako pamiątkę dla siebie, tak samo jak te wszystkie inne. A tu taka miła niespodzianka. Myślę, że z SV-ką też coś takiego nagram, ale na razie mam ją za krótko i nie czuję się kompetentny do tego. Ale kiedyś coś takiego wleci. Ja, ale to jest piękny dźwięk. O, coś pięknego. Pierwszy raz usłyszałem SV-kę, właśnie pierwszy raz w ogóle usiadłem na SV-ce na oględzinach. To się zakochałem. Miał być Bandit. Wszyscy wiedzieli, że kupuję Bandita, kupiłem SV-kę. Czy na pewno jedną z zalet SV-ki jest to, że moc jest dostępna dosyć nisko. Nie muszę jej mocno kręcić, żeby pojechała. Taka... No minimum muszą być te 3000, bo poniżej się trochę... Znaczy zaczyna się lekkie szarpanie, ale generalnie odkręcam i ona jedzie. Rzecz jasna, nie mam porównania, ale... O cholera, gdzie ja dojechałem? Ale słyszałem, że tak zawsze nie jest. Przykładowo taki Bandit podobno ma wysoką moc. Kurde, jakieś tartaki jeszcze mnie potną. Trzeba uciekać.
Gdzie ja dojechałem? Nie mam pojęcia, gdzie jestem, szczerze mówiąc. Chyba tam miałem jechać. Znaczy, wiem, gdzie bym tędy dojechał, ale nie mam pojęcia, jak tam nie dojechać. Czysto. Leciutka jest. Nie ma jakichś problemów, żeby nią manewrować. Tutaj miałem jechać. Też przykładowo na XJ6, tej nowej, na jazdach usiadłem i poczułem się jak w domu. Tutaj nie miałem tego. Musiałem się nauczyć <laughs> wszystkiego. Nawet nie potrafiłem biegów dobrze zmieniać. Może dalej nie potrafię, ale wtedy było jeszcze gorzej. No ale no, nie siedziałem nigdy na czymś o pozycji sportowej, ani pseudosportowej. O, powiedzmy tak, nie siedziałem nigdy na niczym z kliponami. Myślę, że to jest dobre określenie. Jasny gwint. Piękna droga, no. Chodnik szerszy od drogi. Witamy w Polsce. Jakby nie mam pojęcia, gdzie jechać, żeby gdziekolwiek dojechać. Dzień dobry. Witamy. Myślę, że pojadę tam, gdzie on. O, kolego! Drifterzy! Dajcie mi głośniej muzykę. O, ciekawe, czy to słychać w mikrofonie. Ja mam... O, o, cholera. A, symfonia. Pojedźmy tu. Mam nadzieję, że nie trafię w polną. Ohohoho! Koleżanko! Na koło to jeszcze nie. Tak to wygląda.
No jak mówiłem, czystością nie grzeszy, ale myślę, że przeżyjemy. Oponka wstydu. Tak troszkę. No, cicho nie jest. Możemy ruszać dalej. Ale teraz na dwóch kołach. Poproszę. Ogólnie jest z 12 stopni, ale jest ciepło. Kalesonki można śmigać. W lusterkach mniej więcej widzę nic. Znaczy, widzę moje piękne łokcie. To na tyle. Muszę zrobić takie szybkie hyc. Wtedy widzę wszystko. Wow! Drifterzy! Ja pierdzielę, wszyscy się patrzą. Jedyna rzecz w SVC. Heble? Nie. Zdecydowanie nie. Narodziny potwora. O. O. Rzecz jasna, ABS-u tutaj nie ma. Ale myślę, że przy seryjnych hamulcach SV-ki damy radę uniknąć zblokowania koła, gdyż najwyższa liga to nie jest. Znaczy, nie chcę powiedzieć, że nie ma tu hamulców, bo są ok, ale no na przykład w MT-125 były lepsze. Tyle, że To porównanie nie ma za bardzo sensu, bo MTek był lżejszy, mniejszy, więc wymagał słabszego hamulca, aczkolwiek hamulce z MT lepiej sobie radziły z MT niż hamulce z SV ze SV. Da się hamować, aczkolwiek trzeba mieć na uwadze, że no należy zachować większy odstęp, tak? Po prostu trzeba pamiętać o tym, że najlepsze nie są. Łatwiej się na niej rozpędzić niż zwolnić.